Witam Państwa, witam naszego gościa, pan poseł Paweł Kowal, Koalicja Obywatelska, ekspert do spraw stosunków wschodnich, czy też do sytuacji na wschodzie. Dzień dobry, panie pośle, dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, witam.
To, co dzieje się na Białorusi, to, co dzieje się na Ukrainie, Ukrainie trochę zapomnianej, czy ono, te, te rzeczy rzutują na to, o czym mówi się tutaj na miejscu w Karpaczu?
Na pewno tak, dlatego że w, ja mam, ja mam takie swoje przekonanie, że kiedy zaczyna się coś dziać na wschodzie, a to jest co parę lat jakiś duży ruch, jakaś rewolucja, to polska polityka też od tego trochę poważnieje i trochę uciekamy z tych różnych dziecinnych, codziennych spo-, sporów, bo nagle widzimy, że to, co się dzieje tuż za wschodnią granicą, jest ściśle powiązane z polską racją stanu. No i trzeba się tym na poważnie zająć i trzeba wtedy trochę też przekroczyć jakieś granice polityczne wewnątrz w Polsce. Chociaż te dwie sytuacje są różne. Ukraina jest w pełni oddzielnym krajem od Rosji. Na Ukrainie jest, są właściwie zawsze przez ostatnie trzydzieści lat były jakieś demokratyczne wybory, lepsze lub gorsze, ale zawsze była opozycja, zawsze była walka polityczna, dyskusja, czyli było bardziej tak jak w świecie zachodnim. Białoruś jest w innej sytuacji. Po pierwsze jest w związku państwowym z Rosją, czyli jest de facto w konfederacji.
No to się nazywa zbir.
To się nazywa zbir, w sensie formalnym to jest rodzaj konfederacji, czyli jest bardzo blisko. Po drugie,
A jeszcze, panie profesorze, tutaj w perspektywie mamy pełną unitaryzację tych państw, bo i wspólna waluta, i wspólny wymiar sprawiedliwości, i wspólne podatki, wszystko wspólne.
no tak, bo to idzie za tym, prawda? Czyli ma bardzo dużo połączeń formalnych, które nie występowały pomiędzy Rosją a Ukrainą, czy Rosją, czy a Gruzją. To są inne sytuacje. Zatem druga, druga różnica istotna, na którą bym zwrócił uwagę, na, na Białorusi od dawna nie ma żadnej opozycji w parlamencie, czyli parlament jest de facto takim parlamentem, który po prostu wyraża wolę samego Łukaszenki i to wszystko. No i, przepraszam, no i to jechało do pewnego momentu, do momentu, kiedy ludzie popierali Łukaszenkę. On nie robił dobrych wyborów, nie robił sprawiedliwych wyborów, ale wyczuwał, że ma poparcie. I jego legitymizacja wtedy nie była kwestionowana. Dzisiaj jego władza opiera się już wyłącznie, w tej chwili już wyłącznie na terrorze. Terror dlatego, że ludzie go przestali popierać. No i oczywiście na Putinie, który na razie nie zdecydował się.
Którego popiera.
Który, ja bym powiedział, że to jest za dużo powiedziane, co pan powiedział. On nie zdecydował się jeszcze wykorzystać okazji, żeby go usunąć, bo Putin też nie jest zadowolony z Łukaszenki na tym etapie.
Ale jest mu na rękę.
Bo wydaje się, że dopóki Łukaszenka jest w stanie się utrzymywać u władzy, to Putin potrzebuje jeszcze kilka miesięcy na przykład, żeby gospodarczo wejść na Białoruś mocniej, czyli żeby przymusić Łukaszenkę do sprzedaży dużych państwowych przedsiębiorstw, żeby lepiej się umocnić w mediach, żeby lepiej się umocnić wojskowo. Czyli dla Putina to jest taka sytuacja, że gdyby widział, że ma inną możliwość gry w tej chwili, to pewnie by się na to zdecydował. Bo to też zawsze warto pamiętać, to poparcie Putina dla Łukaszenki nie jest bezwzględne. Ono wynika z tego, że w tej chwili Łukaszenka jest słaby, taki Łukaszenka jest bardzo na rękę Putinowi. Ale jeżeli będzie za słaby, to sam Putin przecież nie zdecyduje się na walkę Rosji z narodem białoruskim, tylko będzie starał się umieścić na Białorusi swojego człowieka, tak żeby ta gra pozorów, tak.
Poprzez przeprowadzenie demokratycznych wyborów, w których weźmie udział taki kandydat, który powinien wygrać.
Być może problem Putina polega na tym, że on nie widzi dzisiaj na horyzoncie żadnego kandydata, który mógłby wygrać w wyborach i jednocześnie na sto procent być przychylnym wobec Rosji.
Bo to byłoby rozwiązanie dla Putina najlepsze. Rękami Zachodu usunąć Łukaszenkę i potem w procesie wyborczym wybrać kandydata, który by go realnie wspierał, który by, by realnie reprezentował interesy Rosji.
Jeżeli zastanawiamy się dziś nad dalszym losem Białorusinów i Białorusi, czy Białoruś jest skazana na współpracę z Rosją? Mają wspólne kredyty, mają ten zbir. Czy Białoruś może się otworzyć na Unię Europejską?
Nie lubię historycznych porównań, bo zawsze coś tam w nich nie, nie pasuje, ale wyobraźmy sobie to pytanie w czterdzieści lat temu, kiedy powstawała Solidarność. Wtedy też przecież stawka była o to, żeby powiedzmy tak kolokwialnie wstawić nogę w drzwi, a nie żeby wyjść z Układu Warszawskiego. Czyli dzisiaj białoruska opozycja walczy o to, żeby mieć prawo wyborów, żeby móc wybrać prezydenta i parlament, żeby to było w rękach Białorusinów. A można powiedzieć, że potem się zobaczy, bo potem zobaczymy, jaka, jak się będzie układała ogólna sytuacja, jaka będzie sytuacja w całej Rosji. W Rosji też zaczynają się protesty. Sprawa Nawalnego jest przecież wyrazem tego, że Kreml się boi ruchu protestów, które się zaczęły w Chabarowsku. W Chabarowsku.
Ale sprawa Nawalnego nie jest sprawą pierwszą i znając życie nie ostatnią.
Nie jest sprawą ostatnią, ale jak zwykle Rosjanie przesadzili i przesolili, bo myśleli, że skorzystają, że do rozprawy z własną opozycją skorzystają z tego, co się dzieje na Białorusi, że to się gdzieś schowa. No nie schowało się i Rosjanie mają dodatkowy kłopot, ale rozumiem, że to nie jest nasz, nasze główne pole zainteresowania, ale to jest istotne, bo jednym z motywów działania Putina, na przykład gdyby się zdecydował na rezygnację z popierania Łukaszenki, może być to, żeby te protesty tak długo nie trwały. Bo Putin się najbardziej boi tego samego, czego się bał Breżniew czterdzieści lat temu, czyli żeby...
No, sprawa Nawalnego jest jednak istotna. Sam pan profesor ją wywołał, w związku z powyższym ja ją będę kontynuował. Tutaj kanclerz Merkel odgrywa też ważną rolę, jak zwykle, wszędzie, jeżeli chodzi o te układanki polityczne. I Angela Merkel ponoć jednak chce z tego Nord Stream dwa się wycofać. Mówię ponoć jednak, no, co prawda masło maślane powstaje, no ale tak, takie zamysły są, czy taki pomysł jest.
Ona jest w de, ona jest w delikatnej sytuacji, dlatego że jednak mimo tego, że Angela Merkel prowadziła wobec Putina dość zdecydowaną politykę, to w sprawie Nord Streamu z kolei to był taki wyjątek, tak, była spo...
No, była bardzo spolegliwa, ulegliwa, tak.
to, i to, to było zresztą, ona z tego powodu była wielokrotnie krytykowana. No możemy się przez Donalda Trumpa, ale była to krytykowana przez wszystkich, można powiedzieć, i przez Donalda Tuska, i przez Jarosława Kaczyńskiego, i przez wielu ludzi w Europie.
Chociażby przez Donalda Trumpa.
W sprawie, w sprawie Nord Streamu ona właściwie nie miała twardych sojuszników, takich, którzy by powiedzieli z otwartą przyłbicą, dobrze robisz, Angela. Możemy się domyśleć, że ona tu była pod naciskiem lobby przemysłowego, jakiegoś biznesu, być może też różnych ludzi, którzy reprezentują interesy niemiecko-rosyjskie w gospodarce, ale teraz mamy nową sytuację.
Bo ona trochę zyskuje pretekst, żeby nieco inaczej ustawić tę sprawę, czyli krótko mówiąc, żeby cofnąć poparcie dla Nord Streamu. To też nie jest już takie proste, dlatego że inwestycja jest zbudowana. Byłoby to tak z dnia na dzień, z jej punktu widzenia trudne, ale ona ma znowu inne możliwości. Na przykład propozycja, żeby, było, żeby zbudować jakieś moratorium na kilka lat, na odpalenie Nord Streamu. Te kilka lat mogłoby znowu zdecydować o tym, jak to w polityce dużo się może wydarzyć, czy w gospodarce, że sprawa by się stała bezprzedmiotowa. Czyli,
Ale to jest takie odwlekanie, czy też yy, odsuwanie od siebie czegoś, co jest jednak nieuniknione.
wie pan, to jest polityka. Ona musi też znaleźć, jeżeli chce realnie wyjść z Nord Streamu, ponieważ go tyle lat jednak popierała, tłumacząc, że to jest, myśmy wszyscy wiedzieli, patrzyli na nią, że to jest projekt gospodarczy, a nie polityczny.
No, projekt gospodarczy, nie polityczny. Mhm.
I ona jeszcze to powie, mówiła w ubiegłym tygodniu, ale widać wyraźnie, że w Niemczech narasta, szczególnie w chadecji niemieckiej, narasta już takie znużenie polityką Rosji. Oni uważają, że Rosja ich wystawia i słusznie, no bo że ich nie traktuje poważnie, no bo oni ręczą za Rosję, że Rosja robi gospodarcze projekty i że jest poważna, a potem taka historia jak z Nawalnym. Politycy, wiadomo, są wrażliwi na punkcie swojej reputacji i tutaj to akurat pozytywnie działa, bo politycy niemieccy są no, zdenerwowani na to, co wyprawia Putin i myślę, że Merkel zyskuje jakąś możliwość wyjścia z sytuacji z Nord Streamem. Zobaczymy. Myślę, że to nie będzie tak, że na powiedz dnia na dzień nie ma Nord Streamu, że ona szuka takiego rozwiązania, które politycznie pozwoliłoby także jej przejść do historii. Chyba sprawiedliwie, bo ja akurat uważam, że ona nie była złym kanclerzem, kończy się jej kadencja, nie była złym kanclerzem, jeśli chodzi o politykę wschodnią, ale ciągle ta rysa tam tkwi w sprawie Nord Streamu. I dla niej też jest życiowo, żeby jakoś z tego wyjść. Przynajmniej na przykład moratorium, w międzyczasie ona nie będzie już kanclerzem, to nie zostanie jej zapisane na jej rachunek. Myślę, że ona w taki, w taki sposób też trochę myśli.
Ale to za jej kadencji doszło do aneksji Krymu. To za jej kadencji doszło do dalszych walk w Donbasie.
No nie, no wie... Tak, ale w sprawach Krymu czy w sprawach Donbasu nikt nie będzie stawiał Merkel zarzutów, że ona się źle zachowywała. Bo ona, bo ona w tych sprawach na ile mogła, yy, możemy sobie wyobrazić, no znamy innych kanclerzów Niem- kanclerzy Niemiec, możemy sobie wyobrazić w tej roli Schrödera, byłoby dużo gorzej.
No to on, zdaje się, jest związany z Nord Stream dwa.
Ym, a to już w ogóle o tym nie wspominam, <laughs> prawda?
A, warto wspominać.
Tak, ale to jest kluczowa też, no ale ja nie mówię o dzisiejszym Schröderze, bo to w ogóle nie ma o czym mówić, tylko nawet Schröder, kiedy, kiedy jeszcze był kanclerzem federalnym, kiedy nie był tym tak zwanym, jak to się mówi w Niemczech, starym kanclerzem, tylko kan- urzędującym kanclerzem, to przecież on by się zachowywał dużo bardziej potulnie wobec, wobec Rosji. Merkel ma główny problem z Nord Streamem, bo w innych sprawach ona była zasadnicza, te jej relacje z Putinem są relacjami chłodnymi od początku osobiste.
Skoro mówimy o tym, że kanclerz Merkel ma problem z Putinem, czy ma z Nord Streamem, no to się nawet fajnie rymuje, to ona ma ten problem już od dłuższego czasu. Są nałożone sankcje, chociażby przez Stany Zjednoczone, na firmy, które miały swój współudział przy powstawaniu Nord Stream dwa.
Są również sankcje nałożone przez Unię Europejską na Rosję za sprawę Krymu czy z, w kwestii Donbasu. I co z tego, że te sankcje są nakładane, skoro takie przedsięwzięcie chociażby, jak ten Nord Stream dwa, one są realizowane. Co to za sankcje?
No ale wie, wie pan, to, to jest, to jest trochę tak, to są, to jest, to są zawsze słabości polityki wobec wojny.
No to panie profesorze, jeszcze inaczej w takim razie.
No w, w, na, w polityce jest tak, że nie mamy nigdy stu procent i pewne rzeczy dzieją tego, co byśmy chcieli i pewne rzeczy dzieją się jako proces, nie?
To na koniec zapytam inaczej, za sprawą Die Welt. Die Welt nieoficjalnie,
Bo oczywiście ma pan rację, tylko że tak jest w polityce, że czasem nie mamy wszystkiego, co byśmy chcieli i czasem musimy na coś poczekać i tak jest w tym, w tym wypadku.
panie profesorze, to na koniec. Die Welt nieoficjalnie w ubiegłym tygodniu podał informację o tym, że Francja, Niemcy są przeciwko nakładaniu sankcji na Łukaszenkę.
No tak, ale to znowu jest gra wewnątrz, to jest znowu gra wewnątrz Unii, prawda? Czyli ktoś mówi, bardziej pewnie Francja była przeciwna, później doszły, niżeli Niemcy, bo to, to były dwa różne stanowiska.
Aniżeli Niemcy. No, do tego, do tego duetu jeszcze powstało nam trio, dołączyły Włochy.
To były, to były różne stano, to były różne stanowiska. Ostateczny wynik jest taki, że te sankcje są i z opcją czy z możliwością poszerzania. Patrzmy na to całościowo, bo ja się obawiam, że w Polsce za bardzo dominuje taki obraz, że Trump wszystko robi dobrze wobec Rosji, a nasi sojusznicy w Unii źle. Trump ma swoje interesy w sprawach energetycznych. To jest tak jak w starym arabskim przysłowiu. Wielbłąd ma swoje plany i poganiacz swoje. On by chciał po prostu, żeby weszły firmy amerykańskie i stąd wynika jego zaangażowanie. Plus nie lubi Unii Europejskiej. My musimy znaleźć swój sposób na naciskanie naszych partnerów w Unii. Czyli nie, nie z pozycji, że nie lubimy Unii, tylko z pozycji, że tak bardzo lubimy Unię, że, Unię, że oni się muszą inaczej zachowywać i mieć, i mieć do nich, dla nich odpowiednie argumenty.
I miejmy nadzieję, że uda nam się to osiągnąć i że sama Unia Europejska też do tego wniosku dojdzie.
I rozumie, że to jest jej interes, że Unia...
Profesor Paweł Kowal był Państwa i moim gościem.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Do usłyszenia.